Słuchajcie ludzie, przyjechał do nas outlet truck z Biedronki i mamy pełen bagażnik rzeczy za 400 zł. Zobaczcie, co kupiliśmy. Takie okazje się nie zdarzają. Słuchajcie, rabat długi, cena krótka, 397 zł 74 grosze, bagażnik pełny. To co, lecimy po kolei, co tu jest, co nie? Pierwsza rzecz, taki zestawik ogródkowo-działkowy w pudełku, talerzyki, kubki, widelce, kozak.
Wszystkiego 6.
Wszystkiego 6.
Takie sztućce dla Bobasa.
Skarpetki. Zestaw pudełek dwulitrowych, ale fajne gadżety przyjdą na koniec. Żagiel 3,6 metra na 3,6 metra, który powiesimy z balkonu tu i będzie wisiał nad tym stołem. Obrusy dekoracyjne.
Więcej skarpetek.
Kabel USB-C, USB-C.
Pojemniczki. 2 sztuki.
Kocyk.
Dla Bobasa.
Kołdra 2 metry na 2,20.
Z nadrukiem. To była droższa.
Tak. Namiot plażowy, którego będziemy używać na podwórku, bo jeszcze jest lato. Dla dziecka. Poduszki w kropki. To w ogóle mnie zaciekawiło. Mata, której siedzisz, ale leżysz, ale na ziemi. Zademonstruję.
Podoba Ci się?
Tak. Fajna mata.
Max, a Tobie?
Polecam. No.
Leżak.
Fajny leżak z gumami. Rozkładamy.
Chyba się podoba. Podoba się? Podoba się. Walka z leżakiem. Brakło zadu. Leżaczek part 2.
O, ten leżaczek to jest w ogóle coś.
Na wyżynach.
Taki amor.
Były tylko ogólnie dwie sztuki dostępne, ale udało nam się kupić tylko jedną.
A pan siedział na telefonie, gadał z żoną. Kurwa, już nie ma. Tak powiedział.
Jeszcze jedna poduszka i jeszcze jedna poduszka.
Także całkowicie tyle rzeczy jeszcze są w kartonie. To plus taki leżaczek i taki leżaczek, który jest naprawdę wygodny. Dostaliśmy za niecałe 400 zł. 397, normalnie by wyszło około 900. Także co mogę zrobić? Jak przyjeżdża tir Biedronki, to trzeba do niego iść, bo się opłaca. Trzeba być szybszy niż inny. A ja czekam jeszcze na narzędzie i będzie odcinek z narzędziami. Pozdro, zaobserwuj, zostaw lajka i komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.